Odnieść się do tej wypowiedzi naszego przyjaciela z Dolnego Śląska, działacza samorządowego, który mówił o tym, realizują politykę niemiecką. I to nawet można powiedzieć politykę niemiecką, której założenia zostały opublikowane w 1939 roku. Żeby udowodnić, że to nie jest gołosłowne, to przeczytam Państwu fragmenty wytycznych, które kierownik Centrali Doradczej Urzędu do Spraw Rasowo-Politycznych NSDAP dr Erhard Wetzel skierował do swoich podwładnych, ale również do wszystkich władz niemieckich, zwłaszcza do tych sił okupacyjnych na wschodzie. To było 25 listopada 1939 roku. Wszystkie, już teraz cytuję, wszystkie środki, które służą ograniczeniu rozrodczości, powinny być tolerowane albo popierane. Spędzanie płodu musi być na obszarze Polski niekaralne. Środki służące do spędzania płodu i środki zapobiegawcze mogą być w każdej formie publicznie oferowane. Przy czym nie może to pociągać za sobą jakichkolwiek policyjnych konsekwencji. Homoseksualizm należy uznać za niekaralny. Przeciwko instytucjom i osobom, które trudnią się zawodowo spędzaniem płodu, nie powinny być wszczynane policyjne dochodzenia. I proszę Państwa, właśnie taką sytuację mamy w Polsce, że policyjne dochodzenia są wszczynane przeciwko działaczom naszej fundacji za to, że sprzeciwiamy się wprowadzaniu takiej polityki. I one były wszczynane również za poprzedniej władzy.
Widzę, że pan poseł Braun na chwilę nas odwiedził, a ma ważne obowiązki w Sejmie, więc zapraszam pana posła, jednego z niewielu posłów, co do którego postawy nie możemy mieć.